Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński. 24-25 listopada 1946 roku. Niedziela, poniedziałek. O roli Kościoła katolickiego w Polsce. Wywiad Ksawerego Pruszyńskiego z prezydentem Bolesławem Bierutem. Żeby zrozumieć naturę trudności, jakie istnieją w tej dziedzinie, należy zdać sobie sprawę z tego, że Polska, jaką nam zostawił rok 1939, była państwem o strukturze gospodarczo-społecznej przestarzałej, można śmiało powiedzieć zacofanej. W tym państwie na skutek wojny i wyzwolenia doszły do władzy czynniki postępowe. Czynniki te wprowadziły szereg reform, niekiedy będących tylko odrobieniem zaległości z przeszłości, jak reforma rolna czy prawo małżeńskie. Reform, które w stosunkach polskich mogą się wydawać radykalne. Reformy te, obok swych zwolenników, mają i wrogów. Tak się złożyło, że duchowieństwo w Polsce skłaniało się dotąd wyłącznie w kierunku sił prawicowych, zacofanych. Nie było u nas tego, co na przykład we Francji istniało od lat, to jest całych grup lewicowych będących w kontakcie z katolicyzmem oraz poważnych odłamów katolickich zbliżonych do lewicy. Panowała obcość, czasem nawet wrogość. Dlatego jest zrozumiałe, że pomiędzy siłami, które doszły dziś w Polsce do głosu i władzy, a Kościołem, było nietrudno o nieufność czy niedowierzanie. Uczucia te jednak, moim zdaniem, były ze strony Kościoła nieuzasadnione. Coraz lepsza sytuacja surowcowa w monopolu tytoniowym. Zaopatrzenie rynku w wyroby tytoniowe ma dobre perspektywy. Z tegorocznego urodzaju tytoniu, szacowanego przez fachowców na około 10 milionów kilogramów, przeszło 6 milionów kilogramów już znajduje się w magazynach monopolowych. Plantatorzy w dalszym ciągu intensywnie zdają surowiec, zachęceni ceną ustaloną przez Ministerstwo Skarbu, gwarantującą wysoką opłacalność plantacji tytoniu. Poza surowcem krajowym zakupiono już w Bułgarii przeszło 3 miliony kilogramów, a ponadto finalizowana jest umowa z Jugosławią na 1 600 000 kilogramów. Soli mamy pod dostatkiem. Zaopatrzenie w sól w bieżącym roku przedstawia się zupełnie dobrze. Do października sprzedawano miesięcznie przeciętnie po 20 tysięcy ton, gdy tymczasem według przedwojennych norm spożycia zapotrzebowanie nie przekroczyło w sumie 16 tysięcy ton. Ponieważ nasze pokłady soli są praktycznie niewyczerpalne, monopol solny może zaspokoić każde zapotrzebowanie. Nie przewiduje się żadnych zmian cen soli. Cena 10 zł za kilogram soli białej i 5 zł za kilogram soli szarej jest gospodarczo najzupełniej uzasadniona.
Cena spirytusu nie wzrośnie, monopol wypuści tańsze gatunki wódki. Sytuacja monopolu spirytusowego przedstawia się dobrze. Jeśli w roku ubiegłym na potrzeby przemysłowe i konsumpcyjne ogółem mieliśmy do dyspozycji tylko 30 milionów litrów 100-procentowego spirytusu, to w tym roku zgodnie z planowaniem gospodarczym przewidziana jest produkcja 70 milionów litrów 100-stopniowego spirytusu. W związku z pogłoskami o rzekomej podwyżce cen trzeba zaznaczyć, że nie tylko nie jest brana pod uwagę możliwość podwyżki, lecz wręcz przeciwnie, jest rozważana sprawa obniżenia cen niektórych wódek gatunkowych, a w każdym razie na święta monopol spirytusowy wypuści nowe, tańsze gatunki tych wódek. Ogłoszenia drobne. Trociny sosnowe i odpadki drzewne opałowe. Sprzedaje stale Tartak Arkoński. Szczecin, ulica Arkońska 39.